Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a ja dzisiaj przychodzę do Was mega szybko, mega spontanicznie, będzie krótko, zwięźle i na temat. Rzecz tyczy się samoopalacza, konkretnego nowości w Hebe, którą ja stosowałam do twarzy już jakiś czas temu i zawsze pytałyście mnie: Marta, czego Ty stosujesz jako samoopalacz do twarzy, bo jak doskonale wiecie, ja nie używam tego samego produktu na ciało i na twarz. Natomiast wszystko po kolei. W ostatnim czasie w Hebe pojawiła się marka byrokko. I dlaczego ta recenzja pojawia się tak szybko? Ja w ogóle tak szybko mówię, bo chcę ten film jeszcze zmontować i Wam pokazać, ponieważ aktualnie jest w promocji, a naprawdę warto go mieć, jeżeli lubicie efekt tak opalonej skóry. Jest to samoopalacz w piance, czyli wszystko absolutnie co lubię i jeżeli chodzi o jego nakładanie, jest bardzo proste. Ja zaraz Wam pokażę jeszcze samoopalacz do twarzy, którego używam i to będzie kolejna część tego testu, ale najpierw skupmy się na samoopalaczu do ciała. Oczywiście linki daję Wam w opisie. Jaka wielka mucha mi tu wleciała. Jezus Maria, to jest jedna z moich fobii. Wata i muchy. Jakby mi jakaś mucha wleciała do ust, to bym chyba... Nienawidzę. I tu lata gdzieś. Obrzydliwka. Mój mózg już dopowiada 1000 rzeczy odnośnie much. No nieważne, nie o tym gadamy, ale lato to i muchy. O. Dobrze, zacznijmy od tego samoopalacza do ciała. Ma on formę pianki i ma on od razu kolor, który nam daje, barwi nam ciało, więc od razu wiemy, gdzie go nałożyłyśmy, ile go nałożyłyśmy. Kolejna rzecz bardzo ważna w tym samoopalaczu to to, że bardzo ładnie się scala. Nawet gdy gdzieś nałożycie go więcej, gdzieś mniej, to mimo wszystko dostaniecie bardzo ładny, jednolity, równomierny efekt i jesteście w stanie wyprowadzić jakąś tam plamę, która ewentualnie Wam się przydarzyła podczas aplikacji. Oczywiście ten samoopalacz nakładamy rękawicą i to jest najlepszy sposób na nakładanie samoopalacza, nie dłońmi i tak dalej, bo wtedy to jest nierównomiernie, no może troszeczkę tracicie tego samoopalacza, ale z tą rękawicą jest tak, że trochę Wam tego samoopalacza wchłonie i to, co jest wchłonięte w rękawicy, pomoże Wam w aplikacji w innych miejscach. Jeżeli chcecie taki odcinek, co mam na myśli, to dajcie znać w komentarzu i przygotuję taki materiał, bo to jest obszerniejszy temat. Natomiast jeżeli chodzi o jego szybkość działania, ja jak zawsze zostawiam go na cały dzień, zmywam go wieczorem. I ja jestem po aplikacji tego samoopalacza. Jedna aplikacja daje taki efekt, jak widzicie tutaj na obrazku i ona jest Praktycznie identyczna po zmyciu. Delikatnie tylko tracimy ten odcień, a już sam samoopalacz naprawdę daje bardzo ładny efekt. Dzięki czemu aplikujecie raz i macie efekt przez te około 4-5 dni. W zależności na jakich partiach, bo mi zawsze samoopalacz na nogach trzyma się dłużej, na dekolcie, tutaj na twarzy, jeżeli chodzi o samoopalacz aplikowany na twarz, trzyma się to wszystko krócej, no bo po prostu tutaj jakby w pierwszej kolejności leje się na mnie woda i to wszystko może szybciej po prostu spływa. Jeżeli chodzi o zapach, a samoopalacz delikatnie pachnie, natomiast nie jest to ten typowy, znany wszystkim zapach samoopalaczy. Dla mnie nie jest to w żaden sposób uciążliwe. Jeżeli chodzi o aplikację, aplikujemy go i dajemy mu się wchłonąć. To jest bardzo ważne, ponieważ w pierwszej chwili samoopalacz się klei. Klei się i trzeba dać mu ten moment, po czym ten efekt znika. Na szczęście nie utrzymuje się z nami przez cały dzień. To też jest ważne, żeby nigdzie nie siadać w te pierwsze jakieś tam 10 minut, wiecie, albo na jakichś po prostu ciemniejszych rzeczach. Jako tako samoopalacz nie zostawia śladów po jego nałożeniu, że boję się cokolwiek dotknąć, bo zostawię ślad. Absolutnie nie tak to wygląda. Natomiast nie używajcie jasnych ubrań po aplikacji samoopalacza, bo w zależności od materiału, gdy on jest bardziej poliestrowy, może chwytać ten kolor i w dniach, gdy będzie ciepło, ten kolor na tych ubraniach zostanie. Z bawełny raczej to spierzecie, natomiast gdy macie jakąś bluzkę czy komplet na przykład do ćwiczeń poliestrowy, to białe kolory sobie darujcie. Ja mimo wszystko zawsze po aplikacji samoopalacza używam takich gorszych, luźniejszych rzeczy, żeby ten samoopalacz nigdzie się nie odbił i tak dalej. Nigdy w życiu nie aplikujemy samoopalacza przed pójściem spać. I tak samo jest w przypadku tego samoopalacza. Ja tego nigdy nie rekomenduję. Dlaczego? Dlatego, że mimo wszystko śpiąc się pocimy, śpiąc nie kontrolujemy, jak śpimy, obracamy się, ciało jest bardziej bezwładne, wycieramy ten samoopalacz w pościel, śpimy na przykład na jednym boku cały czas niektórzy, więc tamto miejsce może się bardziej wytrzeć. To wszystko wciera się w pościel, wy tą pościel musicie prać, tak samo jak pierzecie ubrania. Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego ktoś idzie spać w samoopalaczu. To jest bardzo duże ryzyko powstania plam, nierówności, starcia tego samoopalacza, zabrudzenia pościeli. No nie ma to większego sensu. Na przykład zostawcie sobie aplikację samoopalacza na sobotę i w tą sobotę ten samoopalacz zaaplikujcie i będzie o wiele, o wiele lepiej. Co jeszcze z ważnych uwag, nie wkładamy rąk pod wodę w przeciągu tej pierwszej godziny do dwóch po aplikacji samoopalacza, więc zróbcie sobie jeść wcześniej i tak dalej. Te 2 godziny dajcie temu odsapnąć, żeby to się dobrze wchłonęło. Nie narobi Wam takich plam, bo ja na przykład nawet mi kapło gdzieś tam wodą i tak dalej. Natomiast po prostu zejdzie ten samoopalacz, on nie swoich właściwości nie uruchomi do tego stopnia, w jakim powinien on to zrobić. Więc na przykład jak poszłam robić obiad po nałożeniu samoopalacza, to po prostu miałam jaśniejsze ręce. Więc tak to wygląda. Sam samoopalacz bardzo ładnie się zmywa. Tutaj też duży plus za to, jest to mimo wszystko bardzo jednolite, nie miałam problemu z aplikacją pod pachami. Jest to samoopalacz ciemny i mimo wszystko dla tych, którzy już znają chociaż trochę samoopalacze, choć aplikacja jest łatwa, to mimo wszystko ten odcień jest ciemny i dla kogoś, kto robi to pierwszy raz, może być to trudniejsze. I teraz przejdę sobie do samoopalacza do twarzy, również tej marki, bo to jest po prostu hit. Nie zliczę, ile ja używałam samoopalaczy w postaci kropli, w postaci kremów, w postaci balsamów, do rozcieńczenia z jakimś innym kremem, ale to jest po prostu bajka. To jest samoopalacz w takim aerozolu. Chwytamy, psikamy twarz i zostawiamy do wchłonięcia. Nie dotykamy, nie masujemy, nie rozcieramy, nic nie dotykamy. Zostawiamy do wchłonięcia, on się wchłania mega szybko, potem nakładam normalnie makijaż i mam gotowy efekt samoopalacza. To jest po prostu fenomen. Tylko wiadomo, że jak kupujecie buteleczkę, trzeba ją zużyć w ciągu tego jednego lata, że tak powiem. Ona nie może być za długo w tym opakowaniu, a mamy go bardzo dużo. On też jest na promocji, link macie w opisie. Nie może być za długo ze względu na to, że może robić reakcje po prostu alergiczne, gdy samoopalacz się przeterminuje, bądź za długo będzie miał dostęp do powietrza. Tak też miałam, że za długo trzymałam sobie ten samoopalacz, no zepsuł się, no nie? Kosmetyki też się psują. Wow! Palety, cienie, podkłady. Ostatnio wyciągnęłam podkład, który miałam za ciemny, nie używałam go dość długi czas i musiałam go po prostu wyrzucić, bo podkład zaczął po prostu śmierdzieć. Więc kosmetyki również się psują. Może nie w takim tempie jak ser w lodówce czy jogurt, który jest otwarty, natomiast też się psują i musicie na to zwrócić uwagę. Ale sam produkt w aplikacji, w efekcie, jak dla mnie na ten moment nie ma sobie równych. Mam też krople, które bardzo lubię, natomiast tutaj przy okazji tamtego samoopalacza stwierdziłam, że pokażę Wam również ten, ze względu na to, że łatwość aplikacji jest po prostu bajeczna w przypadku tego produktu. A razem dają już naprawdę mega efekt. Dodatkowo ja tym psik-psikiem spryskuję całą twarz i dekolt, gdy widzę, że on się po prostu zrobił jaśniejszy. Więc też fajnie, warto dać temu dosłownie może 5 minut, nawet chyba nie, i on jest w stanie się w całości wchłonąć. Dlatego według mnie jeden z naprawdę fajniejszych produktów, aktualnie nie jest drogi, więc ja nie mam żadnego kodu rabatowego, po prostu informuję o promocji w Hebe, bo sama kupiłam go ostatnio za 9 dych, a teraz jest chyba za 69.
Nie chcę Wam źle powiedzieć, zerknijcie sobie po prostu w opis i tam wklepajcie ten link i zobaczycie. No i co? To tyle w tym filmie. Powiedziałam o wszystkim, o trwałości, o tak dalej, o ile razy. Wydaje mi się, że z 4-5 razy spokojnie zaaplikujecie to wszystko na całe ciało. Tak mi się wydaje. Ja jestem bardzo dużym zwolennikiem samoopalacza. Jestem ciekawa, czy Wy wolicie się opalać się naturalnie, czy mimo wszystko też w butelce. Rokko też ma taki hitowy balsam do opalania, który przyspiesza opalanie. I on też jest dostępny w Hebe. Jak znajdę, wrzucę Wam również link. Może któraś z Was go używała, to niech koniecznie podzieli się w komentarzu. Sama jestem go ciekawa, bo ja się nie opalam na słońcu, a jak się opalam, to na czerwono. I jestem ciekawa, czy ten krem, balsam, nie wiem, takie masło do ciała byłoby mi w stanie w tym pomóc. Chociaż ja nie cierpię leżeć plackiem. No, ale bardzo dziękuję Wam za w ogóle wspaniały odbiór poprzedniego odcinka z wczoraj. Jeżeli ktoś go jeszcze nie widział, to bardzo zapraszam, bo napisałyście, że jest to hit internetu i zapisałyście sobie go, żeby wracać do niego, gdy będziecie miały gorszy humor. Lepszej rekomendacji nie mogłabym tu dać niż Wasze komentarze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Całuję, ściskam mocno. Bye!